Witam serdecznie. Motywacyjna minuta z Kijkowego Szlaku. 2 marca 2016 i dzisiejszy temat to życzenie czy decyzja. Życzenie czy decyzja. Eric Worre podczas wczorajszego filmiku swojego na GoPro właśnie podejmował temat najważniejszego elementu do startu w biznesie, do startu, rzeczywistego startu w biznesie, tego autentycznego, tego prawdziwego startu w Twoim biznesie marketingu sieciowego. Który to jest ten moment? Co jest tą najważniejszą rzeczą? Co jest tą podstawą, tym fundamentem, tym wszystkim, od czego się wszystko zaczyna? Decyzja. Zgadzam się w 100% z nim. To jest decyzja, że nic cię nie zatrzyma przed osiągnięciem sukcesu. Nic cię nie zatrzyma przed kolejnym krokiem, kolejnym krokiem, kolejnym krokiem w drodze do tego, co sobie zaplanowałeś czy zaplanowałaś. I to nie jest życzenie. Bo życzenie to jest, wiesz, no to jest tak, że wielu ludzi startuje z życzeniem. No ja, wiesz, spróbuję, spróbuję, jak mi tam to wyjdzie jakoś, to ja zobaczę. Jak wyjdzie, ja sobie dam czas jakiś taki, wiesz, krótki, jak zarobię wtedy dużo, no to wtedy będę już to budował, to wtedy będzie fajnie. To nie działa, to nie działa. Ja przez wiele lat nie byłem na progu podjęcia decyzji. Ja mówiłem, że ja podjąłem decyzję, ale to nie był moment, to nie była sytuacja, w której rzeczywiście tą decyzję podjąłem. To, że ktoś podjął decyzję, to widać po nim. Wszystko podporządkowuje swoim działaniom biznesowym, żeby przez ten czas ogromnej, wytężonej pracy, skupienia, ustawieniu wszystkich priorytetów pod kątem biznesu, który buduje, żeby ten czas mógł sprawić, że osiągnie wolność finansową, że zdobędzie to, o co walczy. To jest tak bardzo ważne. Z wielu rzeczy, które robimy w życiu, jeżeli robimy równolegle kilka rzeczy, ciężko jest zbudować ten biznes, jeżeli nie postawimy czegoś na pierwszym miejscu. Musimy go postawić na pierwszym miejscu. Jeśli stanie w tym właściwym miejscu, jeżeli, może inaczej, jeżeli całą energię skupimy na właśnie tej jednej rzeczy, jaką jest budowanie biznesu, podejmiemy tą decyzję naprawdę serio, wtedy wiele fantastycznych rzeczy zaczyna się dziać. Naprawdę ważnych, fantastycznych rzeczy. Zaczynamy budować autentycznie biznes, zaczyna się wszystko wokół nas zmieniać. Idziemy naprawdę mocno, mocno, mocno do przodu. Tyle na dzisiaj. Trzymaj się, do zobaczenia jutro. Hej, to taka zima, dosyć zima, znaczy w śniegu może nie widać za dużo. Coś tam chyba popadało w nocy, ale wieje, jest minusowo lekko. Na razie, hej.